Dobra widzowie, ogólnie to co się ostatnio działo na Exumie to było dziwne, to się już nie będzie działo. To po prostu tak było z powodu narostu popularności serwera i narostu nowych graczy, którzy po prostu nie powinni się pojawiać na serwerze, dlatego to się wydarzało. Exuma nie jest ogólnie złym serwerem, jest to serwer z dobrym poziomem. Tylko niektórzy się po prostu na niego nie nadają, jak osoby z końcówki odcinka, nie?
Dajcie go schop.
17 tysięcy z tego. No. No. To my do 24 to jest 300. Co najmniej. <laughs> Tu nawet więcej. Z 300.
No jakby każdy robił, to jeszcze. No mi sprzedali 3 haki za 15K, jeszcze brudnych, a nie, za 30K brudnych, bo nie wiedzieli, jak to się robi.
No. Jak przyleciałem na tą wyspę, to miałem tak robić i robiłem to w ogóle inaczej. I dziwiłem się, czemu mi nie wychodzi.
Pokażę wam fajną sztukę. Nie mogę wejść. No cóż.
Jeden policjant leży. Strzelaj do drugich. Drugi leży.
Nie leży, nie leży!
A, to pustą dostał.
Ja leżę.
Ilu ich tu jest? Aha. Fajny.
O ty kurwo zajebana. No chyba cię... Wokół się okazało, że wiele innych wokół mechanicznie kampoło. No i teraz mi chuja zrobisz, śmieciu. Wypierdalaj z tego auta. <clears throat>
Dzień dobry, naprawę poproszę.
Oczywiście.
Ej, gdzie jest Niki? O, jest Niki.
Nie naprawiaj mu tego pierdolonego złoma, on ma bana.
<laughs> Tak, a? Dokładnie, tak jest.
On ma bana ode mnie.
Tak, tak. Zgadza się jak najbardziej. Ty, Niki! Pliki zgubiłeś, ty! Może ci podniosę, co?
Dobra, ty kurwa jebana.
Nie próbuj tego odholowywać znowu, ty kurwo. No co, bo ja... No nie!
Chuj ci w dupę.
Śmieciu tępy! Gnoju!
Jebnij mnie kurwa jeszcze raz, a mnie będziesz wiózł na medyka. Chuju.
Mogę cię wieść.
Wypierdalaj, no nie dotykaj mnie, ty kurwa zboczony szczurze.
Dobra, Kaj mi naprawi, na razie.
No wypierdalaj.
Gdzie pliki, Niki? Niki, gdzie pliki? Niki! Niki, gdzie pliki?
No i chuj mi w dupę.
Ej, co to było?
Nie, bo my się tak po prostu for fun bijemy.
Dobra, wypierdalaj.
No, wypierdolę. Na razie.
No.
Szybko, kurwa! No co ty robisz? E!
No. Oj,
Nie trzeluj. Siadaj.
Wchodź.
12 koła.
Chodźcie.
Co chcą?
12 koła, panowie.
Dobrze.
Ej, a to nas nie było pięciu?
No, było nas.
<laughs> Czemu nas jest cztery?
Jest pięciu.
Nie wiem czemu. Aha.
Jeszcze bagaj.
Czemu jest dwóch w bagaju?
Właśnie nie wiem.
Nie wiem.
Weź się posuń trochę. Bo mi gaśnica przyłebała.
Free.
No i po pościgu.
Coś
No to
Dobra, żartowałem. Nie umiem jeździć. Ale może dam radę, panowie. Jak będzie słabo, to się przysiądziemy.
Tego nie przewidziałem. Zawracamy, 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 zawracamy.
Lecimy!
No to już się chyba nie
Was the night before Christmas.
No kurwa, wyłączyłeś mi piosenki.
Jedź w tamtą uliczkę.
Oni nam mogą sprawdzić schowek.
Not a creature was stirring. Not even a
O, źle się u mnie robi powoli.
Stockings were hung by the chimney with care.
W tą uliczkę tam jedź.
Dobra.
To, co pokazywałem, widziałeś to chociaż?
Tak.
O kurwa, przepraszam.
Luzik.
Jedźcie, przepraszam.
Lewo, lewo, lewo.
Brama, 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 objedźcie.
Lewo.
Kurwa, wiedzą. Kazali objechać.
Objeżdżają.
Kurwa, wiedzie. Skąd wy to znacie?
Ja jestem zajebistym kierowcą, jeden z lepszych.
Tak.
Pach!
Tak szczerze.
Dobra, to trzeba się na niego spocić.
Jaką chcesz muzykę?
Heartbeat. Oj, nie kanały, nie kanały, nie kanały. Oła. Chujowe hamulce macie w tym Dodge'u. Nie kanały, nie kanały. Nie kanały, nie kanały. Wyjeżdżamy z kanałów, kurwa, wyjeżdżamy.
Jest trzy.
Trzy radiolki, kurwa, przypał lekki.
No.
Kaj? Chcesz kierować?
Jeden bankomat.
Kaj, chcesz kierować? Nie chce mi się, kurwa, nie umiem jeździć.
Mam coś lepszego.
Cztery chyba.
Trzy.
Nie, cztery.
Dobra, trzeba zacząć skoki robić, bo to nie ma sensu.
Jeszcze tam jest jeden z tyłu.
Kurwa, ale krople.
No są, kurwa, grubo jest u mnie.
No. Widać.
Dobra, stój. Przesiadamy się, bo ciężko jest ze mną. Dobra?
Przesiadają się, bo mają problemy.
I w sumie to chuj wie co ja mam.
Podaj się, łapy, łapy, łapy! Gleba!
O!
Poddaję się, poddaję się.
Kurwa, ktoś to wszedł.
Poddaję się.
Kurwa,
no.
Strzelaj!
Mam jak rękę podnieść.
Stoisz, drugi też stoi, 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 stoisz z tą klamą.
Bez lipy, bez lipy.
Chłop to coś sam wjebał we trzech.
Puszczaj, puszczaj.
Nie strzelaj, no kurwa, no. Coś mowę, z tego.
Gdzie jest kurwa?
No przecież
Stoisz, stoisz z tym nożem, stoisz z tym nożem.
Dobra, dobra.
łapy do góry. Nie opuszczaj.
Dobra, chuj ci w dupę.
Dobra, no kurwa. Chłop rozjebał się. Sam.
Czemu ty kurwa do niego
Kurwa no.
Nożem przegrał.
No ile jechałeś? Ile jechałeś najwięcej?
Z 203, 4.
<laughs> To ja 306.
No 100 koła to auto kosztuje, nie? To auto 100 koła kosztuje, czego się spodziewać, nie?
Aha, dobra, no w sumie tak. Ona jest warte 500 tysięcy, a ja je kupiłem za 200 i zrobiłem tuning za 50.
No.
No, dobra, no to z powrotem.
Ja mam takie bardziej miejskie auto.
No trochę tak.
Takie, że się szybko rozpędzają, a nie, jakoś szybko nie jadą.
No to ja mam, wolno się rozpędza, ale duży VMAX.
Aha.
No to dawaj, jeszcze tam z powrotem. Jedź pierwszy.
Dobra, to teraz pod prąd.
Dobra. Jedź.
Wypadek, żem miał.
<laughs> Wiem, widziałem. O.
Kurwa.
A już się doganiałem, już myślałem, że będziemy iść w łeb w łeb. A tu chuj.
Bo mi się pojebało, że musimy na zjeździe wjechać tam, skręciłem na drugą stronę.
No.
A później jak chciałem wjechać, to żebym się wpierdolił w pizdę, kurwa, i żebym wjechał komuś na czołówkę.
No, <laughs> widziałem. Dobra, a...
Dobra, to chodź znowu na główny.
Dobra.
Kurwa, jesteście tak biedni.
O, nie bierzemy na bankomaty rzeczy. Nie jesteśmy idiotami.
Dobra, zamknij tam pizdę, kurwa.
Utkaj cipet w fiucie jebany, kurwa. No.
Podnosić go szybko.
Nie ma ich obok na razie.
Jadą, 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 jadą.
Pierdalaj sobie.
Kurwa. Czarny powiedziały, że siadać.
Śpi?
<laughs> Ej chuj.
Dobra, kolejnego kurwa, nie umiem się poddawać, to ich przeszukać. I się nauczcie poddawać, jak do was celujemy we trzech, kurwa.
Co, mieli jakieś klameczki?
Aha, <laughs> dobra, kurwa. Uwaga, jest to ogólnie bardzo długa akcja z długim wątkiem. Jest ona tutaj ukrócona, ale i tak trwa 12 minut. Więc możecie sobie skipnąć ten moment, bo to już jest w sumie koniec odcinka, nie licząc tego tych zjebków z Discorda. Ale możecie sobie obejrzeć, o co chodziło. Ogólnie sytuacja wyglądała tak, że chłopy zrobili celkę, ja chciałem ich zlutować po strzelaninie, która była na naszą korzyść. Oni wyszli z gry. Poszłem z tym na rządowy, tak jestem E60. Poszłem z tym na rządowy, wróciłem i dałem im możliwość, żebyśmy się po prostu poddali, żebym ich nie lutował, żeby zostawili sobie te klamki. Pojechaliśmy na jubilera, chłop mnie rozstrzelał, jak mu dałem zjeść kanapkę i picie i zrobił NZ-kę przy okazji, ale to już obejrzyjcie sobie sami, jak chcecie. Końcówka jest z tą NZ-ką. Ostatnie takie 3 minuty sobie obejrzcie.
Jest dużo osób, jest mnóstwo osób, które chcą sobie odgrywać roleplay, a nie się strzelać, tak?
No dalej zainicjował akcję głosowo, więc nie złamał regulaminu w tym wypadku.
Co ma inicjowanie akcji głosowo do bezpowodowego inicjowania tej akcji? Ta akcja nie musiała zostać zainicjowana.
Dobra, czyli
Jakby to się nie musiało wydarzyć. Staliśmy sobie pod sklepem normalnie we trójkę. On podjeżdża, gdzie pod sklepem są kamery, jest to get.
masa gangusów czarnych.
Masa gangusów, jeszcze jakby, no...
Nie chce mi się, nie chce mi się, nie chce mi się.
Jeszcze on biały był. Biały.
Nie wiem, czy ty rozumiesz jakby o co chodzi, nie? W sensie mi się wydaje, że ty nie wiesz jakby o co biega. Tak.
Może dlatego, że odgrywasz policjanta oczywiście, to nie złego. My bardziej siedzimy w crime. No i co?
No dobra, ale chcę tylko usłyszeć od was w tej chwili, czyli nie wracacie po prostu, tak?
No jeśli mam odgrywać...
Nie chodzi o to, że my nie wrócimy. Chodzi o to, że jeżeli my mamy...
Ale chodzi mi do tej konkretnej akcji, albo teraz wracacie, albo nie, po prostu odpowiedź jasna.
Czekaj.
Czy ja wrócę, tak?
Czekaj. No.
No chyba, że pan analny szef będzie robił bojówkę w chuj.
Słuchajcie, bo ja chcę to załatwić w taki sposób.
Co się robi?
Ja chcę was zawieźć na szpital. Wy się fajnie poddacie, bo jesteście cały czas zakuci, tak? Ja was wezmę na jubilera, zrobimy jubilera i was wypuszczę.
No,
Pasuje wam taki układ?
No nie, bo to jest stary metagaming zrobiłeś.
Nie, no nie, nie. Dobra, Dominik, rób to jak chcesz, bo mi się nie chce.
No to jest metagaming, no ja słyszałem, że to jest duży poziom roleplayu, tak? Co, mam według mnie operację na kajdany?
dobrze, może zrobimy tak. Może zrobimy tak. Zaczniemy tą akcję od momentu, w którym
Wyłącz wieżę.
byliśmy poddawani, tak? My się kulturalnie poddamy, ale jeżeli pan analny szef tutaj odjebie, to ja będę zmuszony wyjść z gry.
Ale bądźmy na logikę, dla niego najważniejszy jest lód, który posiadamy na sobie.
Też mi się tak wydaje.
Bo on od razu co po postrzale zrobił, zaczął lutować. On nie odjechał z miejsca zdarzenia, gdzie obok była policja, tylko zaczął lutować od razu.
Tak. Bo policja ciągle... To jest prawda.
No, bo ja wolę się dogadać z policją niż się z nimi strzelać albo mieć pościg.
Aha, kurwa, gangster.
Ale ej, jaka policja by się z tobą dogadywała po tym, jak zacząłeś napierdalać do jakiegoś chłopa?
Normalnie mówię mu, że was biorę, albo że go zostawiam, tylko biorę coś tam
Aha.
Porywam ich, porywam ich, kurwa.
i...
W Stanach to przechodzi jak chuj, nie? Codziennie to tak.
Dobra, nie gadam z nimi, nie ma to sensu, Dominik.
No to ja wyłączam
Rób jak chcesz.
No ja chcę odgrywać tą akcję, kurwa.
Dobra, to dojdźmy do sedna. Wy chcecie wrócić, tak, do miejsca poddania.
Chcemy wrócić do momentu poddania, ale żeby nie było tej bojówki.
Dobra.
My chcemy tak zrobić.
Druga strona, co na to?
A on nie chce z nami rozmawiać.
te raper.
No, iż
Halo.
bo sytuacja wyglądała tak, że strzelali do mnie i straciłem przez to amunicję, to chcę albo odzyskać amunicję, albo kontynuujemy akcję od momentu, w którym Była.
No to ja też wtedy zechciałem amunicję, bo to straciłem.
No dobrze, ale ty leżałeś i zrobiłeś celkę.
No to w takim razie musicie No to jest jedyna opcja aktualna, no to że kontynuujecie akcję od momentu, gdy wyszliście z gry.
Nie no, bo jednak zabiłem. A musisz za serio brać, a ten jebany jubiler?
No, chcemy zrobić jubilera, potrzebujemy karty na bank, wiesz? Tylko po to nam jest ten jubiler.
No dobrze.
No to dobra, to ci dam kartę na bank.
Halo.
Co?
Ja ci dam kartę na bank.
A wiesz, jaka to jest?
No ta złota czy tam platynowa.
Mam.
Co ty robisz?
Nie, nie ta.
A jaka?
Karta dostępu czerwona.
Ty masz?
A, dobra. No dobra, chuj. Nie, zrobimy tego jubilera.
No.
Zrobimy tego jubilera, ale bojówki masz ty robić, nie?
Besty.
No dobra, nie ma problemu, stary.
Będziesz odgrywał normalny roleplay.
Dobra.
Besty.
Wszyscy zadowoleni?
Co sądzisz?
Tylko dopilnuj, żeby wrócili na ten serwer, nie?
No tak.
No ja już wchodzę.
Git.
No to ja wchodzę
Poczekamy, aż wejdą, tak?
po rewie i ten.
Jakim rewie?
Na szpital pojedziecie.
No,
To kontynuujemy od tego,
Sorry, sorry.
od.
Od kiedy wyszliście z gry, czyli byliście już wtedy na BW, tak?
A my nie kontynuujemy od poddania na ten?
No byli.
Nie no, zgodziliście się od tego, jak już
Nie.
nie.
leżeliście. Było, że was zawiezie na szpital.
Nie, ja się zgodziłem od poddania. Nie, to była w ogóle totalna inna rzecz. Powiedziałem, że na to się nie zgadzam, bo to jest bez sensu. Jeżeli on przyjdzie z dwoma trupami na szpital i on wyjdzie z nimi, <laughs> pójdzie sobie tak zrobi z nimi napad, zakłóci ta
Zakłóci.
Siema, Festy.
z dwoma kurwa tymi poddanymi, to trochę ciężko. A nie lepiej by było zrobić coś takiego, że wrócimy do akcji, gdzie stoimy pod sklepem, on nas
Siema, poddajcie się.
No stary, jestem u góry teraz, a ty do mnie strzelasz.
podda, wsiądziemy do auta,
No to się poddajesz, nie wiem, co mnie to interesuje.
No robię, właśnie.
O właśnie.
u góry.
No i według mnie tu jest meta zwrot.
Ty, bo mnie poddaje Cypis i MRVX, zajmiesz się tym, Dominik?
No to mi napisz, kurwa.
No ale stary.
Nie wiem, no poddaj się.
No ale oni to mają gdzieś.
Ja też bym miał w sumie.
Jak będziecie na zakładnika, to ja możecie być u góry, ja
Nie, ja
Ja
mam
Wyciągam się z
personalnie nie.
nie jesteś.
pojazdu. Kumpel w ogóle leży.
No ale czemu?
Jeżeli by ktoś mi powiedział, że jest u góry, to nie. Jeżeli ktoś by mi napisał na lokalace, jestem, pomagam,
No jestem na rządowym, napisałem mu na lokalu, oni to mają gdzieś.
A, on...
No to właśnie są takie bojówkarze.
Czekaj, bo on jest na tym.
no to jesteś typu ty, bojówka.
Jest. Przyniosę. To poczekajcie chwilę.
No to są bojówkarze, te CDJ-ki to są dopiero bojówkarze, ich nie chcecie spotkać na serwerze.
Ajajaj.
Poważnie wam mówię.
No to ja ich zajebał.
Stary, oni do siebie podjadą, powiedzą poddaj się i bez minutki reakcji dadzą ci strzelą ci w łeb, nie?
A nie, bo, no to <laughs> prawda w chuj.
Jak ty w sumie?
A co on powiedział, bo nie słyszałem?
A, że tak jak ty.
No nie, ja was poddawałem, jeden za wami biegł, dopiero wtedy zaczął strzelać. A ja strzelałem w momencie, w którym ktoś oddał ode mnie strzały za sklepu Grove Street, tego normalnego.
No, to jest że... O, obok mnie jakiś ziutek.
Ustalmy wersję.
No.
Po prostu wracacie do akcji, kiedy wy ich poddajecie, oni się normalnie poddadzą i sobie kontynuujecie akcję dalej, tak?
Pod sklep.
Tak.
A normalnie zakuwają bez BW i wsiadamy do nich.
Pasuje wam wszystkim?
Tak.
No tak. To 2, 3, 1 i 2, 3, 2 w prawie, nie?
2, 3, 1?
A, no tak. 2, 3, 1, 2, 3.
I chodź pod sklep.
Ja tam jadę, tylko jak ten MRVX znowu mnie będzie poddawał, to się zdenerwuję.
Nie no, powiedziałem mu, że czysto teoretycznie ciebie tam już nie powinno być, a więc wtedy rozchodzę. Więc nie powinien.
No my już.
Stoimy pod sklepem.
Oni cię postrzelili, czy nie?
Nie, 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 ale nie mam HP.
Jeszcze.
Zabrali mi całe HP. To możesz mi dać heala.
A no to... Jakie masz ID?
191.
Po co mi tu stary?
Dobra, wszystko? Już? Dogadane?
Tak, dobra, to poddajcie się. No. I zakuwam.
Ta.
Dobra, to miłej rozgrywki życzę, rozłączę was.
Miłej.
Dobra.
Nie.
A nie! Domi!
Kurwa, zło się zleci.
Siadaj.
O nie, boję się, boję się, trzęsą mi się nogi.
W sumie nas podda,
Dobra. Wrzucam cię do fury, tutaj, pach.
Luźno.
Ziombel bombel, oh yeah.
Oły. Klasa.
Dobra, tylko mój kolega powinien wstać, a on nie śpi. A ty, czemu go nie ma w aucie? Dobra, on jest inny, nieważne.
My jesteśmy tylko.
Czekajcie, bo... A. Ja go gdzieś tam musiałem zostawić, tylko teraz gdzie? Ty, ale zostaw mi ziomka!
Na szpital jedziemy.
A, dobra.
Jesteśmy porwani, jesteśmy porwani!
Pomoc!
Nie, tu policja na to nie reaguje. Spokojnie.
To na przejażdżkę jedziemy, tak?
Pa. Jedziemy...
Ej, to weź chociaż na aparty odłożymy rzeczy.
No, daj na apartę odłożyć te itemki.
Nie.
Ja mam dildosa w ręce.
To go wsadzę do buzi.
Sobie?
No. Ja tak lubię, stary. My się możemy dogadać, panowie, nie?
Ile jest z jubilera siana?
Mało, coś koło 120 tysięcy, stary, tylko.
Jak to najlepiej zarobić?
Albo rybak, albo ogarnąć sobie rzeczy na pociąg i ludzi. Ale ten pociąg to skomplikowana sprawa, bo tam macie 20 ochroniarzy do rozwalenia, nie?
No.
No, miejmy nadzieję, że nam nie wjadą. Zobaczymy, czy tu podjadą teraz koledzy.
No, chyba nie podjadą.
Nic nie.
Ty, gnojku.
Bo że tu lubisz.
Mówię, że ej kurwa, bo ja zaraz umrę z głodu.
Zaraz się odkuję. Tylko tam wejdziemy do środka. Wejdziecie sami, mam nadzieję, nie?
Znaczy ja mam zapięte pasy, więc nie mogę.
Dobra, to ja ci odkuwam ci pasy, wyciągam cię z auta. Żeby tu nie była akcja taka, że zaraz to psy przyjadą, nie?
Ty, a właśnie, ej.
No.
Aniołek, bo aniołek musi na party, bo on ma klamę, nie?
Wy macie klamy na sobie? A no, wy macie klamy na sobie.
Aniołek ma, ja nie mam.
Dobra, dajcie numer.
Nie.
Ja wam te klamki oddam.
Właśnie, no to mówię ci. Dobra, ja muszę jeść, bo zaraz daj.
No szybko jedz. Tylko celuję do ciebie.
Dobra.
Dobra, ręce.
Czekaj.
A, dobra, dobra. O, strzelają się obok, fajnie, nie? Dobra, git. Ręce.
Czekaj, jeszcze woda, bo...
Wracaj tu, No i...